Kurde, to było niezłe. Wow, wow, wow. Dobra, nie zwracam na was uwagi. Nie mogę tracić tyle naboi. Ła, gdzie oni są? Zostawiłam swoich towarzyszy dawno.
Reloading.
Dobra, teraz zostaniecie skatami. Kurde! Nie przeżyjemy tego, nie przeżyjemy tego. O Boże. <laughs> Jaka sieczka. O, idziecie, Bogu dzięki. Dobra, mamy wyłączyć kolejkę górską. A! Hunter! Pomóżcie mi!
I need some help.
No nie. Zginęłam. Zginęłam. Nie. <laughs> Jezu, nie chciałam tego w ogóle.
This is the most relaxing safe room I've ever been in.
O Boże, nie, czekajcie, kurde. Dobra. Jezu, znowu przez ten tunel miłości mam przechodzić.
Hey, I'm reloading.
Ta broń jest do bani. Albo ja nie umiem strzelać już.
Reload.
Kurde. Nie chciałam, żeby to tak wyszło, przepraszam. Ten odcinek się wydłuży.
I'm a reload.
I'm reloading.
Reloading.
I hear a jockey.
There's a big guy pounding me into the ground!
I got these pills.
Reloading. That clown for your friends, man. Take it down.
A, teraz zauważyłam, że zamilkłam. <laughs>
Reloading.
O kurde. Ale was tu dużo jest.
Reloading. Reloading. Hey, I'm reloading.
Idziemy ze strzałkami.
Into the maintenance tunnel
O, teraz tu nikogo nie ma prawie.
Reloading!
Nie ma tu jakiejś broni.
Reloading.
A, strzelba. Nie wiem, czy ta sama, bo nie widzę. Dobra, szybko na górę, póki tu nikogo nie ma. Weź A K. Dobra, wezmę. Tu nic nie ma. Nic tu nie ma. Teraz jest tu spokój. Boomer gdzieś jest. O nie, tank.
Throwing a Molotov.
Chyba. Nie wiem, kurde.
Ow!
Ups, przepraszam. Nie chciałam.
Down that hole.
Everyone at the same time.
Ło, tu przylazł. O cholera.
Shooting damn zombies.
Shoot it.
Ło.
Reloading. Got him.
Well, goddamn, Annie Oakley.
Heads up.
I'm a reload.
Ratujcie mnie. Ja jestem biedna. Porzucona.
Hey, bye.
I w ogóle. I nie wiem, czy dobrze idę.
Reloading.
Miejmy nadzieję, że tak. O, już mam dość tego tunelu miłości, seryjnie. Już nigdy nie pójdę do Wesołego Miasteczka, ani do żadnego tunelu miłości.
First time I ever couldn't wait to get out of the tunnel of love.
Weapons.
O, to wezmę. A, tam coś jest jeszcze. Pipe bomba. Dobra, może się przyda.
A chopper.
O, tu był ten... A tu w ogóle coś jest? Pilsy!
I got the pills. I always use these.
We're gonna need these.
Ah, a little pick me up.
Ale tu chyba nic nie ma.
Reload. Oh, man, that's a screaming load.
Wow, wow!
Reloading.
Jo! Pff.
Ellis, come on, man.
Reloading.
Wow! Kto mnie tu bije?
Going with the shotgun.
O, to chcę.
Gdzie była ta kolejka górska?
Reloading.
Zaraz. Stąd żeśmy przyszli, nie? A, to nie było tędy. Gdzie ja to widziałam? Tędy.
Over the fence. We gotta shut that clown up.
No to ciekawe, co w ogóle robią te klauny.
Reloading.
Czy one są jakoś bardzo istotne w tej fabule, jak, jakże zawiłej <laughs> Left four Dead? <laughs> Czy one coś robią w ogóle? Teraz najlepiej jakby się wszyscy mnie trzymali i po prostu biegli tą kolejką. Tyle, że kurde nie mogę ich zmusić, żeby za mną biegli. O Boże. Dobra. Pilsy jeszcze sobie wezmę.
The only way over is on the coaster.
We gotta run the coaster? I'm starting it. Okay, come on. How cool is this?
No, kolejka, rusz się, rusz się, błagam.
Kill the clown! Oh, shit! Run, man, run!
No, idziecie. Chodźcie.
Follow the tracks.
Dobra, idziemy traktem, ale kurde, ruszcie się szybciej. Ło! Ja teraz mam kurde botów pilnować. Jakie to jest inteligentne. Dobra, spadać mi z drogi. Ciekawe, czy jest jakaś y, krótsza droga do wyłączenia tej kolejki. O nie, Spitter tam.
I'm gonna fly down these hills.
Ale, ale przynajmniej biegną za mną.
Somebody turn off that alarm.
No właśnie, są on... Ach, kurde. Jak ja mam się tam dostać? Nie wiem, jak ja się mam tam dostać.
We have to shut down the coaster.
No wiem, że mamy wyłączyć koster, koster.
I hear one of them bats under the ladies.
Dobra, ale jak mam tam wejść?
Watch out!
Hey, we gotta turn that alarm off.
<laughs> Jak ja mam tam wejść? Ludzie!
Somebody turn off that alarm.
Przecież... Nie wiem, stąd przecież jej nie wyłączę. Właśnie...
Reloading.
Kurde, nie wiem. Mam dalej iść? Może dalej trzeba.
Shut down the coaster.
A, tu jest strzałka. Dobra. Idziemy tunelem śmierci.
Reloading.
Jesteście tu zombiaki?
Dobra, już kurde, nie patrzę na nic. No masz. No masz, zleciałam. Ja nie mogę.
That alarm is getting on my nerves.
Jak zginę tu jeszcze raz, to wam oszczędzę tej całej drogi do tej kolejki, bo to nie ma sensu w ogóle. Się męczę z tym, jak nie wiem co. Coach, ulecz się, ja wiem, zrób coś. Ja chcę wyłączyć ten cholerny alarm. Zombiaki! Kurde, nie przeszkadzajcie mi. Ja tu już ledwo żyję. A! Biegnij, Ellis, biegnij!
Alarm's off.
Jest! O, masakra.
Healing. Cover me, please.
Wybaczcie, ale muszę się uleczyć.
Much, much better now.
Już? Jezus, ale to jest masakra dosłownie. Z tym. Możemy iść dalej.
Yeah, safe house, y'all.
<laughs> Safe house, yeah, wreszcie.
Reloading.
Something
Wreszcie safe house, Boże.
I can use these pills.
Chodźcie tu! Tłumoki jedne.
Get inside, y'all.
No.
Ah! I figured we could take on anything.
Boże, masakra. <laughs> Masakra, masakra, masakra i masakra jeszcze raz. <laughs> No, mój komentarz musi być beznadziejny w tym, w tych momentach, ale po prostu nie wiem, co mówić, jak mnie tak ciągle ktoś atakuje. I to jeszcze w tak nieciekawy sposób. O, mamy tu nowe bronie. To jest chyba ta sama strzelba, co mam teraz. A to co? Dobra, wolę strzelbę. O, apteczka. Wezmę sobie. A mogłam tą pipe bombę gdzieś rzucić. Nawet zapomniałam, że ją mam. No, chodźcie tu.
Reload.
Dobra. Weźmiemy sobie naboi. Więcej. I idziemy, ruszamy w trasę. Otwierać te drzwi. Wow!
Take down that clown.
Wow! Sporo was tu. <laughs> Ta gitara jest boska.
To jeszcze chcę dostać gitarą.
I'm reloading.
Reloading.
Ja, zaraz mi tu wyskoczy jakiś specjalny zombie, kurde, porwie mnie albo coś, bo się gitarą bawię.
Reloading.
O kurde, Spitter.
Reloading.
O nie, Charger.